Ktoś zamawiał newsy.
その再建計画も。
Już 8 listopada debiutuje Death Stranding na PlayStation 4. Teraz wiemy jednak, że nowe dzieło Hideo Kojimy trafi także na inną platformę. Producent potwierdził na Twitterze, że gra wyjdzie także na PC-tach wczesnym latem 2020 roku, a wyda ją firma 505 Games. Ten wydawca jest znany ze wspierania Epic Games Store, ale na razie w tym temacie nic nie ujawniono. Mimo wszystko radujmy się, bo potwierdziły się plotki. Najdziwniejsza gra od lat wyjdzie na komputerach. Co ciekawe, działa ona na silniku wyłącznie konsolowego Horizon Zero Dawn. A jeśli mało wam budowania hype'u, Death Stranding miał okazję zobaczyć m.in. George Miller, reżyser filmu Mad Max Fury Road, i podobno był zachwycony. W jednym z wywiadów poznaliśmy też przyszłe plany pana z Japonii. Kojima chciałby nakręcić film, czy powrócić do gatunku horrorów. Wiadomo też, że przyszły projekt raczej na pewno trafi na PlayStation 5. Tymczasem Prime One Studio szykuje figurkę zainspirowaną Death Stranding. Ta kosztuje w wersji standardowej około 10 tysięcy złotych. Jakby ktoś chciał taką zamówić, to dajcie znać w komentarzach. Podzielimy się kosztami wysyłki. Będzie taniej. W ubiegłym tygodniu wyszła nowa odsłona Plants vs. Zombies Battle for Neighborville, czyli strzelanka sieciowa, która podobno daje sporo radości, jest kolorowa, zabawna i przyjazna osobom w różnym wieku. Dużo dobrych trybów, szalone klasy postaci, to opinie recenzentów. Wadami są uproszczenia w rozgrywce czy problemy techniczne. A skoro jesteśmy przy Electronic Arts, coraz głośniej mówi się o tym, że dzieła tego wydawcy mają powrócić na Steama.
To understand gravity.
W ostatnich dniach napotoczyło się parę ploteczek na temat gier Blizzarda. Po pierwsze, mówi się, że firma chce powtórzyć akcję z przejściem Fortnite do rozdziału drugiego. Podobnie miałby zostać rozwiązany rozwój Overwatch. Projekt Overwatch 2 mamy poznać na tegorocznym BlizzConie. Druga porcja nieoficjalnych wiadomości dotyczy rzekomego Diablo 4. Grafika pochodząca podobno z oficjalnej publikacji głosi, że w grze pojawi się Lilith, córka Mefista, z którą mogliśmy zmierzyć się w drugiej odsłonie serii. Szykujcie się do egzorcyzmów, bo Diablo powraca. I jeszcze jedna rzecz. Shadowlands to być może kolejne rozszerzenie do World of Warcraft. BlizzCon już bardzo blisko. Firma Capcom podała datę premiery PC-owej wersji Iceborne, czyli dodatku do Monster Hunter World. Rozszerzenie, które zebrało dobre oceny i opinie na konsolach, wyjdzie na komputerach 9 stycznia, oczywiście na Steamie. Japońskie studio zapewniało jakiś czas temu, że chce nadrobić braki w wersji PC-owej. Ta jest nieco w tyle z aktualizacjami względem konsol. Iceborne to dodatek przynoszący nowe potwory i śnieżną, a zresztą co ja wam będę mówił, przecież możecie sobie sprawdzić naszego streama. Twórcy Chernobylite ze studia Farm 51 przedstawili plan rozwoju gry, która niedawno wystartowała w Early Accessie. Plan zakłada regularne aktualizacje zawierające nowe rodzaje broni, lokacje, misje, a także poprawki techniczne, optymalizacje czy zmiany w animacjach i sztucznej inteligencji. To wszystko ma zostać spięte na przełomie 2020 i 2021 roku, wtedy też zapewne nastąpi premiera pełnej wersji.
Don't know how long I am stuck in that hole.
Wydane niedawno The Outer Worlds okazało się bardzo ciekawą produkcją RPG w duchu Fallouta. W grze znajduje się jednak zabawna rzecz. Ktoś odkrył, że studio Obsidian ocenzurowało pewne imiona postaci, wrzucając do szerokiej puli różne kontrowersyjne i wulgarne zwroty z poszczególnych języków. Co ciekawego można znaleźć w polskiej wersji? No nie można nazwać postaci na przykład HWDP, Dupcia, Falus, Plemnik czy Bzykanko. No i jak ja teraz mam grać w to, skoro wszystkie moje ulubione imiona postaci są zablokowane? A Andrzej Sapkowski powiedział w jednym z wywiadów dla włoskiej gazety, że jego zdaniem Netflixowy Wiedźmin ma szansę dorównać popularnością Grze o Tron, a nawet przebić konkurencyjny serial. No oby, bo przynajmniej kanał TV Filmy będzie miał o czym robić materiały.